Popłynęli koledzy w rejs. Fale ich kołyszą gdzieś. Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawie śni. Dla mnie zwykłe, szare dni. Gdzieś na Biskajach z Nordu wieje, świat się kołysze, świat się chwieje, w cieśninie Drake'a lodu kry mijają dni. Gdzieś tam na wachcie w noc bez końca zapragniesz północnego słońca, zaszumi w głowie tęgi łyk, mijają dni. Popłynęli koledzy w rejs. Fale ich kołyszą gdzieś. Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawie śni. Dla mnie zwykłe, szare dni. Pozdrów kolego wyspy moje, pozdrów też śpiące kitoboje, lodem wilgotne żółte mchy, przyrzeknij mi. Pozdrów też w porcie tą dziewczynę, gdy głowa winem ci popłynie, przywieź nostalgii parę chwil.
Latka, hej, hej, ciągnij go. A irlandzkiego no miała dziadka. Spłukałem się na Sally Sally Brown jest cud kobietą. Hej, hej, ciągnij go. A pije rum i żuje tytoń. Spłukałem się na Sally. Już lat 7 jak znam Sally. Hej, hej, ciągnij go. I nigdyśmy nie próżnowali. Spłukałem się na Sally. I prowadziłem ją pod słonia. Hej, hej, ciągnij go. I pod Hawajkę hen na błoniach. Spłukałem się na Sally. To by było całkiem klawo. Hej, hej, ciągnij go. A chodzić Sally nad Motławą. Spłukałem się na Sally. I chciałem Sally się ożenić. Hej, hej, ciągnij go. No lecz nie chciała no stanu zmienić. Spłukałem się na Sally. Sally ma śliczną córeczkę. Hej, hej, ciągnij go. A przypomina mnie troszeczkę. Spłukałem się na Sally. I dałem jej złoty pierścionek. Hej, hej, ciągnij go. No bo tak dba o mój ogonek. Spłukałem się na Sally. Sally kocha mnie szalenie. Hej, hej, ciągnij go. No póki pełne mam kieszenie. Spłukałem się na Sally. I gdy ostatni grosz wyłożę. Hej, hej, ciągnij go.
Został gdzieś we mgle.
Opowiadaj, gdy robota jest.
Wzięliśmy kurs na Mobile Bay.
Hej, opowiedz, bo robota jest. Hej, hej, hej. Opowiadaj, gdy robota jest.
Żeś ty robił tam Mobile Bay.
Opowiadaj, gdy robota jest.
Rwałem cały
Hej, opowiedz, bo robota jest. Hej, hej, hej. Opowiadaj, gdy
Jest tam widziałeś Mobile
Opowiadaj, gdy robota jest.
Dziewczyny piękne, chętne też.
Hej, opowiedz, bo robota jest. Hej, hej, olej. Znów bijatyka, no, znów bijatyka, no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka, no, znów bijatyka, no, bijatyka cały dzień.
Kameruję.
I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
No chodź tutaj,
To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła.
Chodź. Jeszcze, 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 jeszcze.
Ho! Wyszło z niej siedem uzbrojonych kryd turecki niosły znak.
Dobra, stop. I teraz ukłoń się, powiedz dzień dobry i powiedz, po co tu przyjechałem.
Znów bijatyka, no, znów bijatyka, no, bijatyka cały dzień.
Co tutaj robisz?
Myślałam, że ty mam dojść do twojego tego telefonu.
Schyl się jeszcze. O, i teraz cię widać i teraz powiedz, skąd przyjechałaś.
Cześć. Hej, jestem z Wrocławia, przyjechałam nad morze poimprezować. O Jezu, krew mi się przelała.
O, lepsza.
Wysłał go, żeby nam upuścił kij.
Hej! Znów bijatyka, no, znów bijatyka, no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb,
Słuchajcie, tu byłaby fajna grupowa fota.
Już następny zbliża się do burta, zwie się róży pąk. Plunęliśmy ze wszystkich luf, bardzo prędko szedł na dno.
No i znów bijatyka, no, znów bijatyka, no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb.
Na drogi złe, dni zwyczajne.
Tego pana to ja coś często widuję i tak nie spodziewałam.
Dostaliśmy w dłonie balladę i pachnie jak owoc głogu. I będzie przebiegać muzyka, czy ty wiesz, jak to dużo po dniu. I w wierszu nam będzie rozkwitać ballada, posag mój. I będzie przebiegać muzyka, czy ty wiesz, jak to dużo po dniu. I w wierszu nam będzie rozkwitać ballada.
Chałupy wiejskie, ale generalnie właśnie jakieś zabudowę przenosi się, prawda? Ktoś znajdzie jakiś bardzo ciekawy obiekt warty uwagi, no to on jest do tego skansenu przenoszony, stawiany z powrotem w nowym miejscu, wyposażony i pełni rolę eksponatu. Natomiast tutaj to taki proces oczywiście też miał miejsce, natomiast o wiele, co ciekawe, tutaj bardzo wiele obiektów, to się tak fachowo nazywa, jest in situ, czyli po prostu w tym miejscu stały i ileś tam dziesiąt lat temu tu mieszkali ludzie i później po prostu urządzono jakby w miejscach ich pobytu urządzono skansen. To oczywiście przeniesiono też.
Ma kiedy będziemy odchodzić hen do krainy łowów, błękitne się niebo otworzy i spadnie jak owoc głogu. I będzie przebiegać muzyka, czy ty wiesz, jak to dużo po dniu. I w wierszu nam będzie rozkwitać ballada, posag mój. I będzie przebiegać muzyka, czy ty wiesz, jak to dużo po dniu. I w wierszu nam będzie rozkwitać ballada.
Przełącznik, tak jak tutaj, że jest.
I've got a big beat banging in the back of my brain, brain. I've got a big beat, big beat, big beat, beat banging in the back of my brain, brain.
Słuchajcie, teraz tak, wszyscy przechodzimy na jedną stronę. Ustawcie się tak, żeby wam było wygodnie.
Brain banging in the back of my beat, beat. I've got a big beat banging, big brain, beat, beat. It goes ba, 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 big beat, beat.
info@trotter.pl. Tutaj jest nazwa.
Okej, dziękuję.
Good old jolly, haul 'em up, good old jolly, heave 'em up, good old jolly, oh, heave 'em for the crown, jolly, heave 'em up, good old jolly, haul 'em up, good old jolly, heave 'em up, good old jolly, oh, heave 'em for the crown, jolly. W górę szmaty ciąg, jolly, wybierz fał i ciąg, jolly, zerwij fał i ciąg, jolly, o, aż zagracze blok, jolly. W górę szmaty ciąg, jolly, wybierz fał i ciąg, jolly, zerwij fał i ciąg, Jolly, ho, aż zagdacze blok jolly. Górę szmaty ciąg jolly, wybierz fały ciąg jolly, zerwij fały ciąg jolly, ho, aż zagdacze blok jolly. Górę szmaty ciąg jolly, wybierz fały ciąg jolly.